W porządku, wszyscy, witamy ponownie. Mamy teraz 1 czerwca 2025 roku i biorąc pod uwagę, że drama z Meghan Markle oraz ogólna krytyka, która trwa od kilku miesięcy, tylko się nasila, nie tylko na Netflixie, ale na całej linii, wiemy, że wszystko inne w przemyśle filmowym również zaczyna powoli się zmieniać. Jednym z największych zjawisk w tym wszystkim jest to, że mamy studia takie jak Netflix, mamy też studia takie jak oczywiście Amazon, MGM Studios i inne jak HBO, które zdecydowały się nie współpracować z Meghan Markle i sytuacja tylko się pogarsza od tego momentu. Tak, wiemy, że Netflix wciąż kontynuuje pracę nad drugim sezonem With Love, Meghan i wiemy już, że Meghan Markle wywiera presję na Teda Sarandosa, jednego z prezesów Netflixa, aby zatwierdził trzeci sezon tego serialu. Ona bardzo na to naciska. W międzyczasie Greg Peters, drugi prezes Netflixa, stanowczo odrzuca ten pomysł. Z tej strony Świat Hollywood, zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy i polub ten film, aby otrzymywać kolejne aktualizacje. Bardzo dziękuję za wasze wielkie i serdeczne wsparcie. Teraz jeden z głównych aspektów całej dramy związanej z Meghan Markle, który tylko się pogłębia, to trwające obecnie śledztwo prowadzone przez Netflix. Chodzi o śledztwo twórcze, które dotyczy drugiego sezonu With Love, Meghan. Powtarzałem to już wcześniej i powiem raz jeszcze. To wszystko pójdzie w kierunku, który absolutnie nie będzie działał na korzyść Meghan Markle. Wręcz przeciwnie, postawi ją to w jeszcze trudniejszej sytuacji, w której inne studia spojrzą na wewnętrzne problemy Netflixa jako coś, co może być czynnikiem decydującym o zerwaniu ewentualnej współpracy z nią. Co ciekawe, już wiemy, że wiele dzieje się w kontekście dokrętek, które są już zaplanowane i gotowe do realizacji. W przyszłym miesiącu czwarty odcinek With Love, Meghan, sezon drugi. Jednak Meghan Markle wpada w panikę z powodu swojej pozycji w przemyśle filmowym, szczególnie po wszystkich problemach, które sama spowodowała w drugim sezonie With Love, Meghan. Jednym z głównych wydarzeń, które się teraz dzieje, jest to, że Meghan Markle całkowicie traci kontrolę nad swoją karierą aktorską w Hollywood, która zasadniczo zmierza ku upadkowi. Aktualizacja tej całej sytuacji dotyczy teraz tego, że oczywiście ostatnie zachowanie Meghan wymknęło się spod kontroli. Po tym jak została postawiona pod ścianą przez kierownictwo Netflixa, które zdecydowało się rozpocząć śledztwo twórcze w sprawie kopiowania przez nią popularnych i mniej popularnych programów w drugim sezonie With Love, Meghan, co przez długi czas pozostawało niezauważone. Szokującym zwrotem akcji było odkrycie przez producentów i kierownictwo Netflixa, że Meghan skopiowała kilka scen z popularnego reality show Hell's Kitchen. Oczywiście z udziałem Gordona Ramsaya. Konkretne kwestie dialogowe zostały przepisane słowo w słowo i użyte w typowym dla Meghan Markle stylu w czwartym odcinku drugiego sezonu. To właśnie odkryli przedstawiciele Netflixa. Co gorsza, w siódmym odcinku drugiego sezonu zarówno producenci, jak i kierownicy znaleźli trzy sceny, które bezpośrednio kopiowały momenty z programu Jersey Shore. Meghan Markle pojawia się tam z niektórymi swoimi gośćmi, czyli swoimi znajomymi, przed kamerą.
Sposób, w jaki ta scena została zrealizowana i co zawierała, był bezpośrednim odwzorowaniem jednego z odcinków Jersey Shore. Meghan Markle i zaproszone przez nią osoby wzięły udział w kilku momentach, w których ich gesty, sposób mówienia i to, co robiła przed kamerą, były dokładnym, ujęcie po ujęciu, kopiowaniem odcinka Jersey Shore. Według kierownictwa i producentów Netflixa chodziło również o fragment dramy w tym serialu. Najgorszy z przypadków dotyczył sceny, w której Meghan Markle i jej przyjaciółki znajdują się na plaży, konkretnie na plaży w Malibu. Tam kierownicy Netflixa odkryli, że Markle wprost skopiowała scenę z popularnego serialu z lat 2000 Survivor. Ten przypadek również opierał się na skradzionych dialogach z tamtego programu, które posłużyły jako materiał do jej serialu, a także na wykorzystanych elementach estetycznych, które zostały przeniesione do drugiego sezonu With Love, Meghan. Dobra, zanim przejdę dalej, pozwólcie, że powiem jedno. Jeśli mogę powiedzieć jedno na temat Meghan Markle, to to, że nie mam pojęcia, jak ona w ogóle wpadła na te wszystkie pomysły. Jak to przeszło niezauważone i jak mogła mieć czelność kopiować te wszystkie programy, a Netflix tego nie wychwycił. Greg Peters tego nie zauważył. Nawet Ted Sarandos tego nie zauważył. A Ted Sarandos, nawiasem mówiąc, jest bardziej przychylny Meghan Markle, co jest dość smutne. Tymczasem Greg Peters, ten drugi dyrektor generalny, naprawdę jest tym, który jest przeciwko niej. Nie wiem, czy wiecie, ale Netflixem kieruje dwóch dyrektorów generalnych. Wspominałem o tym kilka razy, ale co ciekawe, wiemy, że Meghan Markle próbuje faktycznie walczyć z całym tym śledztwem, twórczym śledztwem prowadzonym przez Netflix. I już zaczyna twierdzić, że to nie są żadne skopiowane kwestie dialogowe, ani estetyka z tamtych programów, ani konkretne gesty czy sposób, w jaki postacie ze sobą rozmawiają i jak przebiegają sceny. To wszystko było jedynie inspiracją. Ona po prostu zainspirowała się tymi scenami. I to jest jej główna linia obrony. I właśnie to mówi kierownictwu oraz producentom Netflixa. Obecnie wszystkie te sceny są natychmiast usuwane przez Netflixa, a nawet dyrektorzy generalni Greg Peters i Ted Sarandos są zszokowani tym odkryciem. Mówi się, że Markle odbiera to bardzo osobiście i uważa, że to stronnicze śledztwo wymierzone w nią, które w ogóle nie powinno mieć miejsca. Już teraz twierdzi, że nigdy nie kopiowała tych programów. Dodatkowo odkryto kolejne sceny, które przejęły całą estetykę z programu Pamela's Cooking. Pamela gotuje z miłością. Nie tylko sceny, ale też dokładnie te same dania, które były prezentowane w programie Pameli Anderson, zostały użyte w tym sezonie With Love, Meghan. Jak to mogło wcześniej umknąć Netflixowi, pozostaje zagadką. Jednak podobno Greg Peters już miesiące temu namawiał Teda Sarandosa, by podjął działania przeciwko Meghan, aby zapobiec całemu temu zamieszaniu. Ale oczywiście na próżno.
Oficjalnie potwierdzono już, że intensywne dokrętki rozpoczną się w czerwcu i potrwają aż do lipca. Mówiliśmy o tym już wiele razy. Początkowo dokrętki miały trwać zaledwie 2-3 tygodnie maksymalnie. Teraz wygląda na to, że mogą potrwać od 6 do 7 tygodni łącznie. Oczywiście oznacza to, że wszystko przesunie się aż do końca lipca. Co ciekawe, wiemy już, że ten serial, a właściwie ten sezon, okaże się jeszcze większą porażką pod względem oglądalności niż sezon pierwszy. Głównym powodem jest to, że wiele osób już wie, jak fatalny był pierwszy sezon. A gdy tylko usłyszą o drugim sezonie, po prostu pomyślą: znowu to? I trafi to do mediów głównego nurtu, do mediów społecznościowych. To nie zadziała na jej korzyść. Byłbym naprawdę zdziwiony, gdyby ten serial odniósł jakikolwiek sukces, bo nawet jej własni fani się od niej odwracają. Nawet jej zwolennicy zaczynają zauważać, jak fałszywa, zakłamana i narcystyczna naprawdę jest. I właśnie w takiej sytuacji znajduje się obecnie Meghan Markle. To zdecydowanie nie jest dobra pozycja. Kończą się jej wszystkie możliwości do tego stopnia, że musi samodzielnie finansować swoje projekty. Dotyczy to m.in. jej podcastów, pomysłów na reality show, które zostały odrzucone przez Amazon. Ona sama podobno rozważa stworzenie takiego programu w internecie. Oby tylko nie tutaj. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ale ogólnie rzecz biorąc, wiemy już, że w Netflixie dzieje się wiele. Wiemy, że Netflix traci subskrybentów przez całą tę dramę. Ale bądźmy szczerzy, Netflix nie traci subskrybentów tylko przez Meghan Markle. Dochodzi do tego podwyżka cen konkretnych planów, a jednocześnie usuwają zawartość, ukochaną zawartość. Na przykład trylogia Karate Kid, część pierwsza, druga i trzecia, zniknęła z oferty. Podobnie jak inne popularne filmy i franczyzy zostały usunięte z Netflixa. Ale ogólnie rzecz biorąc, bardzo chciałbym usłyszeć, co wy wszyscy sądzicie o całym tym twórczym śledztwie dotyczącym działań Meghan Markle i tego, co kopiowała z programów takich jak Jersey Shore, Hell's Kitchen, Survivor, Pamela gotuje z miłością, a nawet Real Housewives. Lista jest długa i będzie bardzo ciekawie zobaczyć, co jeszcze uda im się odkryć. Podsumowując, napiszcie, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach poniżej. I jeśli spodobał Wam się dzisiejszy materiał, zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. I do zobaczenia następnym razem.